Ym, witajcie w odcinku, w którym chciałem wam pokazać, <clears throat> znaczy w drugim odcinku z serii EnkiZ Radzi. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak szybko i łatwo wiązać buty. Szybko, szybko, łatwo i przyjemnie. Jak widzicie, to jest normalna kokardka. Wiąza- normalne wiązanie jest bardzo długie. A ja pokażę wam, jak ekspresować wiązać takie, jak ekspresowo wiązać takie buty. Na początku robimy, jak w standardowym wiązaniu, um, pęk, po prostu taki pęk, wiecie. E, teraz robimy coś takiego, o, że po prostu łapiemy e, kciukiem, jakby tak opieramy to i łapiemy tutaj tak od środka ręką. Ja lepiej może tutaj tak pokażę, o, tutaj tak i łapiemy. I teraz drugą ręką wręcz przeciwnie. Co, co znaczy wręcz przeciwnie, że po prostu tutaj mamy kciukiem, podpieramy na kciuku sznurówkę, a tutaj na palcu wskazującym. I teraz, żeby zrobić kokardkę, po prostu bierzemy ten palec, ten, wkładamy tutaj, a y, kciuk, ten, o, tutaj, wkładamy tutaj, o. I teraz wyjmujemy y, ten palec i ciągniemy tymi dwoma, które wsadziliśmy tam. Ciągniemy, ciągniemy, ciągniemy i voilà. Kokardka zawiązana. Jeśli ten trik Wam się spodobał, no to zostawcie lajka i komentarz. Jak to wygląda w szybkim wiązaniu? No to czas start. Poczekajcie, trzy, cztery. Nie udało mi się, o. Już. To jest chyba szybsze niż normalne wiązanie. I też um, przepraszam Was, że taka, że taka słaba kamerka, ale no dobra. Um, no. Jeśli Wam się to spodobało, to zostawcie lajka, skomentujcie, dajcie suba. Widzimy się w kolejnym odcinku. Siemaneczko.